Zanim dołączyłam do kursu PodcastPro, bardzo bałam się takich technicznych spraw.
Jak ogarnąć sprzęt, jak ogarnąć programy.
Nie wiedziałam, o czym ma być ten podcast, jaka będzie dokładnie tematyka.
Przerażało mnie to przedsięwzięcie jako całość.
Postawiłam wszystko na jedną kartę i w końcu kupiłam ten kurs.
Zostaniecie tutaj poprowadzeni krok po kroku, tak jak trzeba.
Od chcę mieć podcast do opublikowałem pierwszy odcinek.
Każdy moduł przyniósł mi bardzo dużo praktycznej wiedzy, którą wykorzystuję przy nagrywaniu do dzisiaj.
Okej, to teraz wiem faktycznie, jak to działa.
Nie sposób się nie nauczyć podcastowania z tego kursu.
Mega wielką wartością jest grupa na Facebooku.
Wszystkie osoby, które są w grupie, są niesamowicie życzliwe, bardzo pomagają.
Nie ma pytania, z którym zostajemy sami.
Marek jest takim trochę papą smerfem, a my jesteśmy smerfami.
Nie ma drugiej osoby w tym kraju lepszej do tego, żeby nauczyć ciebie, w jaki sposób robić podcast.
Polecam wszystkim kurs Marka Jankowskiego PodcastPro.
To była jedna z najlepszych inwestycji, jeden z najlepszych kursów, w którym brałam udział.
Zdecydowanie polecam.